Podłóż spajka.
Spike podłożony. Leci jastrząb.
Sage, proszę, ulecz mnie. Sage, proszę, ulecz mnie.
Nie zabijecie moich sojuszników!
Sage, ulecz mnie. Bao Dao, ulecz mnie, błagam.
Przepadnij.
Błagam, ulecz mnie.
Dobrze, zamknij mordę. To jest ta Reyna, tak?
Bao Dao, ulecz mnie.
Tak.
Jestem. O, tak.
Został jeden gracz. Został jeden wróg.
Trójka zabita.
Clutch!
GG, guys.
Oh, nice!
Wygrywają.
Zapominacie się.